Zapraszam na przymiarki z Pepco. Nogi, które słońca nie widziały od jakichś dwudziestu lat, więc są bieluśkie. Rozmiarek czterdzieści dwa. Tu są żółte spodenki, są dużo większe niż te, które miałam poprzednio na sobie. Dużo większe, a rozmiar jest ten sam, bo to są X L, a tamte były cztery i czterdzieści dwa rozmiar. O, te też są czterdzieści dwa rozmiar. Myślałam, że były X L. Widzicie? Tutaj jest S K U, kosztowały trzydzieści złotych. Spódniczka. Tak mi się podobała, słuchajcie, na wieszaku, a jak ją ubrałam, to chyba nie najlepiej mi w niej, co? Jak wam się wydaje? Nie wzięłam jej w końcu. Nie wzięłam jej. Tak się zastanawiam na tym nagraniu. Wzięłam tą koszulkę, która tutaj jest ta czarna koszulka. Ona jest spoko, bo szukam czarnej koszulki, ale nie było innego rozmiaru. Wzięłam, bo mi gdzieś polinęły te czarne koszulki. No, tak spoko. Filtr nałożyłam, bo jestem świeżo po brwiach, to wiecie, czarne brwi to są straszne brwi. Rozmiar X L, trzydzieści pięć złotych.